Agnieszka Frączek Świszczypała. Kto mi powie, Świszczypała to właściwie Świsz czy Pała? Ani jedno, ani drugie? To skąd takie imię długie? Może owa Świszczypała jest kimś komu Świszczypała? Niemożliwe? W takim razie Pewnie zaraz się okaże, że cudaczna świszczypała, świnki w ogon raz szczypała. Dziś ze świń szczypania słynie. I stąd wzięła swoje imię? Znowu pudło? No to trudno. Czytał oczywiście tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to co robię, wpisz w Google krzyżyk tatamariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki że jesteś i do usłyszenia.